Hejka, tu LEGOmanka i dzisiaj zrecenzujemy sobie zestaw z serii Spider-Man No Way Home, ponieważ dzisiaj mamy polską premierę, siedemnastego grudnia. Ja idę wieczorem do kina na ten film, a Wam stwierdziłam, że pokażę recenzję tego zestawu. Wcale nie chodzi o to, że dzisiaj prawdopodobnie fraza Spider-Man No Way Home będzie częściej wyszukiwana na YouTubie, dzięki czemu może więcej odbiorców dostanę. Anyway, zestaw zatytułowany jest Spider-Man w warsztacie w Sanctum. Kosztuje sto siedemdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i oprócz czterech minifigurek zawiera trzysta pięćdziesiąt pięć elementów. Jak widzicie, tył pudełka nam dużo nie zdradza, więc może po prostu przejdźmy do samego seciku. Także tak prezentuje się złożony zestaw. No i tradycyjnie zaczniemy sobie od figurek. No to na pierwszy rzut leci nasz ukochany Wong, czyli tutaj pomocnik, można powiedzieć, doktora Strange'a, który tak się prezentuje. Jak widzicie, ma na sobie żółtą kurtkę puchową. Ten, kto widział zwiastun, ten wie, o co chodzi. Jeśli chodzi o twarzyczkę, to z jednej strony taka zadowolona, natomiast z drugiej strony pustka. Szkoda, chciałabym zobaczyć minę wkurzonego Wonga, przynajmniej przy tej minifigurce. Dalej, tytułowy Spider-Man, jak widzicie już w nowym ubraniu. Jest to strój reklamowany między innymi z tego, co patrzę chyba na tym pudełku. Jedyny minus to szkoda, że nie dostajemy tutaj główki Petera jakby w casualowym stroju, wiecie, no, jako cywila. Ale jeśli chodzi o design tego stroju, no to muszę przyznać mega plusik. Kolejna figurka, no to już mamy M J, M J, czyli dziewczynę Petera. E, no wygląda przyzwoicie, no co mogę powiedzieć. Ten, kto oglądał Spider-Many, no to wiedział pewnie na pierwszy rzut oka, jaka to jest postać. Jak widzicie, z jednej strony taka minka, natomiast z drugiej strony już bardziej uśmiechnięta M J. Może jest akurat po całusie ze Spider-Manem. <laughs> Dobra, whatever. No i y, główna figureczka według mnie, czyli Doctor Strange, jak widzicie z płaszczem lewitacji, który jest w formie takiej nowej, ponieważ gumowej i za chwilę do niej przejdziemy. Ale jeśli chodzi o samego doktora Strange'a, no to jak widzicie tutaj oko Agamotto jest, oko Agamotto jest zamknięte. I pytanie, czy tam mamy kamień nieskończoności, czy coś się stało poza kamerami. Jeśli chodzi o samego Strange'a, no to jak widzicie z jednej strony taka minka, natomiast z drugiej strony już taki trochę Poddenerwowany jest ten Strange, no ja nie wiem, ja bym nie chciała stanąć na drodze zaklęcia takiego doktorka. A co do samego płaszczyku, no to jak widzicie, jest on z takiego... Teraz trudno mi to określić, bo jest to gumowy materiał, taki jak przy oponach można powiedzieć. I szczerze mówiąc, z jednej strony jest to dobry pomysł, no bo daje to trochę życia temu płaszczykowi, ale z drugiej strony ten płaszcz i tak sam z siebie nie stanie tak naprawdę. I obawiam się, że po kilku latach ten płaszcz zacznie się kruszyć, jeśli się nie będzie go dobrze przytrzymywało, na przykład jeśli się go zostawi gdzieś w nasłonecznionym środowisku, no to że on po prostu jakby ze starości zacznie się kruszyć i to jest dla mnie taki minus. Do Spidermana dostaliśmy kilka rodzajów sieci, takie, które może trzymać w łapkach, jak widzicie, już wystrzelone. Sieciowe kajdanki, które są chyba tradycyjne teraz. Taka duża tarcza, można powiedzieć, z sieci. No i takie dwa malutkie pociski, jak widzicie. Nie jest to nic nowego w tej serii, no ale nie ma co narzekać. Taki pierwszy build, który rzuca się w tej, mini, w tej budowli, no to można powiedzieć, jest to to coś. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, co to ma być. Wygląda trochę jak jakaś przerośnięta mrówka albo jakiś skorpion czy coś w tym stylu. Nie wiem, sami możecie określić, jak uważacie, co to jest. Może po premierze serialu będę wiedziała, nie, przepraszam, po premierze filmu może będę wiedziała nieco więcej na temat tej postaci. Ale ogólnie no, wygląda nie najgorzej. Tutaj można poruszać łapkami, jak widzicie. No i szczypcami też, więc no okej, może być. No i główna atrakcja oprócz minifigurek, no to warsztat. Co do samej konstrukcji, no to będę szczera, nie spodziewajcie się tu jakichś konstrukcyjnych rozwiązań, które wam po prostu zryją banie, ponieważ jest to prosta budowla, kilka cegiełek na krzyż i podstawka. Wielki minus, no to zawsze będę nad tym ubolewać, czyli naklejeczki. Tu mógłby być super pomysł, żeby użyć tajli jakichś zadrukowanych, no ale mamy naklejki. No i no poza tym, no okej, spoko. Z tyłu niestety nie prezentuje się ta budowla za ciekawie. Jak widzicie tutaj jakieś wystające klocki. Rozumiem, jakby to były skały, no ale nie są. Tutaj mamy akurat skorpiona, jakąś miskę, pająka, no i w sumie szału nie ma, jeśli mam być szczera. Natomiast na duży plus mogę powiedzieć, są tutaj różnego rodzaju dodatki, wiecie, takie akcesoria. No patrzcie, mamy rower, mamy tutaj, tutaj spróbuję wam to pokazać. Mamy tu, mhm, i widzicie, nie jest to stabilny zestaw, taki minus. Mamy tu kontroler mm, gamingowy, mamy świecznik, mamy zestaw narzędzi, tutaj jakąś skałę z kryształami. Tutaj mamy szufladkę, w której o, mamy, jak widzicie, kolejne narzędzia. Tutaj beczka z kryształami. Z tej strony mamy natomiast oprócz roweru, to tutaj mamy, jak widzicie, jakiś kociołek, tam mamy skrzynkę z narzędziami, tutaj dużą skrzynię, z której wychodzi jakiś potwór, jakieś jajka. I tutaj taki ciekawy elemencik, no to komputer. Jak widzicie, naklejki ma dwie, jedną naklejkę. Na jednej tutaj mamy jakby dwa zdjęcia na tym monitorze. Jeden to jest, zakładam, Peter, jak widzicie, z podpisem Who. Natomiast z tyłu obstawiam, że jest to zdjęcie Mysterio, jak widzicie, no bo wszyscy myślą, że to Mysterio był tym bohaterem, a Peter tym złoczyńcą. No i tutaj jeszcze jeden z akcesoriów, który mnie zadowala bardzo, no to yy, klepsydra. Dokładnie. Także podsumowując ten zestawik. Jeśli zależy Wam na ciekawej budowli, no to nie polecam. Nie ma tu żadnych technik konstrukcyjnych, jak już Wam mówiłam, wyciągniętych z kosmosu. Jeśli zależy Wam na czymś, co będzie ładnie prezentować się na półce, też nie polecam. <laughs> Jestem szczera. Natomiast jeśli chcie, chcecie dostać pełno jakichś dodatków, yy, takich jak tu mówiłam już, komputery, nie komputery, yy, no to na pewno jest to dla Was zestaw. Także szukacie jakichś metod konstrukcyjnych? Nie. Szukacie akcesorii? Mega. Oczywiście, jeśli znajdziecie ten zestaw na promocji, no to to już w ogóle będzie okazja stulecia. No ale co Wy sądzicie o tym zestawie? Piszcie w komentarzach. Pamiętajcie, yy, bez spoilerów przez najbliższy tydzień, yy, jeśli chodzi o komentarze do filmu, będę usuwać takie komcie, żeby komuś nie popsuć po prostu zabawy. Ale za to możecie jakoś bez spoilerów napisać, czy byliście na Spider-Manie i po prostu, czy wam się podobał, tak czy nie. Wiecie, pamiętajcie, nie psujcie zabawy innym z przeżywania tego filmu. No a się ja na razie z wami żegnam. Trzymajcie się. No i cześć!